Boluś,
Co, mamo?
leć no dziecko do gminy i, i zobacz, co tam ze Stefanem. No lećże, no, leć no. Powiedz, że, że już Janka się zbiera.
Co to, on nie wie o tym?
A no może czasu nie zna. No leć, tylko, tylko czapkę weź, bo deszcz. Oj, a, a co ty, Jancia, te najlepsze pończochy na drogę wkładasz?
Oj, mamo, nic im się nie stanie.
Ojej, ani to niedziela, ani święto.
Mnie, mnie się widzi, że, że dlatego, kto dom rzuca, kogo świat kusi, dlatego to i piątek świętem będzie. Tak to i jest.
Oj, kto widział na drogę tak się wybierać? Przecie błoto takie. A w P K S-ie to, to ci kto jakim koszykiem zaczepi.
O to, to.
Mamo, pończochy nie ze szkła. Oczko można zaciągnąć.
O, bo dla was to ten Lublin to jakby na księżycu. Martwicie się o tę Jankę, jakby to był pierwszy człowiek, co z Jezioran do miasta wyjeżdża.
Ale tamtych, żem nie rodziła. A własny palec więcej boli, <laughs> jak cudza głowa.
O to, to, to. Święte słowa, Anielciu.
Władek Wrona wyjechał i dobrze mu we Wrocławiu.
Mhm. <laughs>
A, przy wagonach robi. A, a Stasiek Sekulak w Warszawie siedzi.
Siedzi, siedzi. To tak łatwo powiedzieć. Pewnie nauczony czegoś, a nie tak prosto od krowy prask do miasta.
Kiedyś trzeba zacząć. Nauczy się.
Mamo, a, a Hela to co umiała, jak wyjeżdżała?
A, a ty nic, tylko, tylko Hela i Hela i Hela i Hela. O.
Usuń no się, Edek, z tą swoją robotą. Nie widzisz, że dziewczyna się zbiera?
No, no, no to co, że się zbiera? To, to przez to gniady ma bez szorów chodzić? Mama nie wie, gdzie jaki kawałek wosku jest.
A, a na co ci?
No.
A czyś ty panna, żeby wosk lać? Do Andrzeja daleko.
Nie o to. Trzeba wywoskować szpagat, no bo inaczej rwie się jak, jak Janka do miasta.
Mamo, no gdzie ten wosk?
A dajże mi spokój, no. Uczepił się jak psi dziada.
A, a, a weź se świecę, Eduś. Świeca też dobra. A jakże? Dobra.
Nie. Widzę, że dziadek tam pod sufitem much nie trzyma. <laughs>
Że, że niby co?
No mówię, że dziadkowa głowa to nie od parady.
Muchy, muchy trzyma. Widzicie go? Durak kandyba.
Gdzie on, no? Edek, coś ty zgłupiał?
No co?
Gromnicę do tego!
Ohoho.
Oj.
A jakże?
O mój Boże!
Tego nie ma, tego znów nie ruszaj. Oj, widzę, że dzisiaj w domu to kobietą wszystko na zawadzie stoi.
To na zawadzie.
No niech mama da na znaczki skarbowe, to pójdę do gospody i złożę się na tą złotówkę, co to na fundusz budowy szkół idzie. <laughs>
Karczma dobra dla tego, co nie ma domu swego. A ciebie pewnie ciągnie znowu do tego tam o Leona, co?
On za Leonem chodzi jak za narzeczoną jaką.
Janka, nie szukaj u kogo pod lasem, swego patrz pod nosem.
Ojej.
Czego ty od nich chcesz?
O...
Och, coś się z tym chłopakiem porobiło. No, przecież nie ma dnia, żeby się z kim w chałupie nie, nie, nie szarpał.
Nie, bo wszyscy się do mnie czepiają o, o tego Leona, tak jak...
A bo to, widzisz, Edoś, po co o takiego jednego Wilczewskiego z całą rodziną na Udry iść? Masz bo co z tego, że z tym Leonem tatą trzymasz, co?
Kolega to nie żaden tucznik, żeby takiego tylko kontraktować, co się najlepiej opłaca. A może potem na wagę go zaprowadzić, postemplować i z kwitkiem do kasy lecieć. Nie. Zresztą, o czym tu gadać? Każdy żyje jak chce.
O to, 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 to. Powiedziałbym ci co.
Pamiętają, tata? Jak sama żem tę Helkę Grabowską stąd wypędziła. Będzie... Yy, w maju to chyba było.
Mm.
No tak gdzieś pod koniec. Chciała wtedy naszą Jancię ze sobą wyciągnąć.
A, a pamiętam, Anielciu, pamiętam. <laughs> A, a, a czemu nie mam pamiętać?
O, po kryjomu chciała wyjechać. <laughs> Tak, tak to się matce odpłacają.
O to.
Powiedziałam wtedy nie. Nie pojedziesz nigdzie bez mojego przyzwolenia.
Mhm.
O, a teraz to...
Tak to było, tak.
Sama jeszcze.
Pomagam się pakować.
Bo mama też niby w świecie bywała. O, Kudowa, sanatoria. Sama sobie fruwa, jak córka chce trochę, to już źle. No przecież do koleżanki jedzie, nie?
Ta, te koleżanki. A bo to wiadomo, co to jest? Niby jak była mu ty Grabowski, to wiedzą tata, co mi powiedziała.
No, no.
Mamo, a po co mama tam chodziła?
No, powiedziała mi, co się tak martwicie, Jabłońska? Będzie was Kania raz na miesiąc odwiedzał i, i pieniądze z Lublina przynosił. Tak jak ja od mojej Heli dostaję. Tak do mnie mówi. A ja o pieniądze nie stoję. Ani w to wierzę, żeby się w mieście same rodziły.
<laughs> A co mama myśli? U nas to pieniądz trzeba z ziemi wykopać, a tam po ulicach się toczy i tylko w prawo zakręca. <laughs>
Tak.
Coś mi się nie widzi, żeby ta Hela taka <laughs> bogata była. Chociaż na sukienki to ma. No ale stara Grabowska to cały Boży rok tylko, tylko żur z kartoflami.
Oj, mamo, a co, zaglądała jej mama pod pokrywkę?
A bo to trzeba u nas komuś w garki zaglądać, <laughs> żeby wiedzieć, jak mu smakuje? A, wystarczy na dym z komina spojrzeć. A już wiadomo, pod czym ogień palą. <laughs>
A no, prawdę ci się rzekło, Anielciu, prawdę. Ale jak trafi się spotkać naszego Wiktorka Kanie, no nie zawadzić spytać, jak tam często ta owa Hela do domu przysyła.
No wstydziłby się dziadek.
O, o, patrzcie ją, jaka wstydna.
No ty.
Nie z interesu to nijakiego powiadam, tylko że, że o ciebie tu się rozchodzi. Bo, bo widzisz,
Już ja sobie dam radę.
o, o, była raz taka, co se z dębem radę dawała, a potem cudze dzieci chowała. O.
Oj, co też ojciec wygaduje?
No, po, powiedzieć nic nie można.
Gdzież ten Stefan się podział?
Mamo, a, a na co mama mi tyle chleba kraje? Kto to będzie jadł?
Bierz, bierz. Masz kawałek sera. I jajek ci nagotowałam.
Ale mamo, Ja tego nie wezmę.
O, taka elegancka dama z jeziora? No nie będzie przecież w pociągu sera ze szmatki odbijała. No, no bo co sobie jeszcze jaki pan porucznik pomyśli?
Co? Jaki pan porucznik? No, no co ty wygaduje?
No Edek,
A co go mama słucha?
No, no, no o co chodzi?
Edek?
No, no, no co, nie może jaki po, porucznik jechać w tym samym wagonie? No, chciałem powiedzieć przedziale?
No to co jakby nawet jechał? No to co?
No, no, no to mnie się pytasz, co? A, a czy to ja za mundurem oczy wypatruję?
O mój Boże, co ten Edek wygada?
Edek? Ugryź się w język zamiast kogo gryźć.
Edek, Edek, no, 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 co, co ty za głupstwa gadasz, to? Hmm.
O mój Boże, mój Boże, och, cóż to za chłop.
Hmm. A bo to widzisz, Janciu, na kolei trzeba baczenie dawać i na kuferek swój spoglądać i, i, i po ludziach patrzeć. O, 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 ludzie różni się trafiają.
Mamo, jak zrobię sobie tam fotografię, to wam zaraz przyślę.
Co? No dobrze, dobrze.
No dobrze, przy, przyślij.
Oj, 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 nie lubię ja ani sama domu opuszczać, ani, ani żegnać nikogo. Ha. Jak Eduś do wojska szedł, tom sobie miejsca znaleźć nie mogła.
Co?
Mama sobie przypomniała.
Oj, Boże, Boże. A teraz, a teraz ta znowu. A bo to ci źle w domu było. I zjeść miałaś coś. I nie narobiłaś się za bardzo.
Oj, mamo.
Oj, to wszystko przez te gazety. I przez to kino.
O tak.
Mówię wam, no, napatrzy się na te taksówki, na te miasta. I zaraz chcę. E, Zaraz. O Boże, Boże.
Mamo, no.
Ale, ale ta, ta tabaka w gardło lezie.
Ani się człowieku obejrzysz, a w chałupie pusto będzie. Najpierw mojego zabrakło, a teraz Jancia. Och, przyjdzie pora i, Jedkowi do głowy coś strzeli.
Nie ma się co martwić. Jedna baba z domu, druga do domu.
Niby, niby jaka druga?
No a co? Darmo Stefan jeniakom w okna zagląda? No po co? Myślicie, tam chodzi? Po sól do śledzia? <laughs>
No, no co ty znowu?
O,
No to ja? To nie ja, to Stefan. <laughs> Niby to mama nie wie. Najstarszy o synową dla mamy zabiega.
A panna Bronia to już na to leci.
Już tam są ponoć inni, co w jej okna zaglądają.
A pewnie, mama ma rację.
No, no ten wygrywa, kto atakuje bez przerwy.
o to, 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 tak mi ja myślał.
O!
No, o, znaleźli się proroki.
<laughs>
Janka, chodź no, chodź no tu.
Tak.
Weź to. Pieniądze na drogę.
Dziękuję, mamo.
Tak.
A wiesz ty, przynajmniej,
Pieniądze na drogę.
Co?
no, no już dobrze, dobrze. Ale jakby ci tam coś, no, jakby ci, no, źle było, no to, no to wracaj, Jania. Zaraz wracaj, no słyszysz?
Wracaj, wracaj, wracaj.
Słyszę, mamo. Słyszę. Edek, zamknij tę walizkę.
Moja specjalność.
A, a pewna jesteś, że Hela ma tę robotę dla ciebie?
Przecież mama sama słyszała, że w sklepie będę.
Tak, tak.
A no przecież sklepowa to, to niezła robota.
A czy...
A, a mieszkać to będę z nią.
No, sroka, złodziejka, nie, nie, tak to nie będzie.
A co robisz, Edek, no?
No to nie, nie lusterko mi spławiłaś, no a w czym się będę golił? Jeszcze go z wojska przywiozę, pamiątkowe.
A ja to co? A ja to się nie potrzebuję przejrzeć, tak?
No kupisz sobie tam w Lublinie, no dawaj.
No dajże jej, Eduś, to lusterko, no dajże, no. Niech ma coś z domu przed oczami.
Daj, daj, daj jej to.
No, no, no to już dobra, no masz je, weź.
Daj jej, daj.
Musisz się tam przecie przed randką wymalować, <laughs> jak jajka na Wielkanoc, co?
Nie dokuczaj jej, Edek. No, to ja idę się przyodziać. Jancia, czas by już.
Tak, mamo.
Dla strażaka i panny nigdy nie jest za wczas. Janka, cho chodź no tu, zobacz jak ja to zamocowałem.
No.
Ale pamiętaj, że ja tam wpadnę do ciebie na inspekcję wojskową, słyszysz? No.
Edek, tobie coś powiedzieć, to od razu wypaplę.
Nie musiałaś mówić. Sam się domyśliłem, że ten twój kapral w Lublinie się urządził.
Cicho!
Jeszcze sobie co pomyślą. Wiesz przecież, że to nie o to chodzi. Jadę pracować, a że Kazik tam też pracę znalazł, to przez to, że w Lublinie w wojsku był, no to...
No ja, Janka, no przecież ja, ja nic takiego. Ty Jabłońska, ja Jabłoński, no rozumiemy się. Wiesz, gadam tak, no bo lubię żarty. Lubię żarty, przyrodę i panienki młode. No, Janka, głowa do góry. Nie przejmuj się. Nie przejmuj się deszczem, katarem, kochaj kwiaty i bój się manka. <laughs> No dobrze radzę, co? Kupujesz?
Jeszcze nie mam za co. Jak zarobię, to zapłacę.
<laughs>
Mamo!
O masz.
A jesteś? A Stefan jest?
Stefan mówi, że z gminy prosto na P K S wyjdzie. A teraz pan Maczek tu idzie.
O, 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 o macie go. Ten to jednako ciekawy, czy, czy, czy się ludzie witają, czy, czy żegnają. To
Gdzie to moja chustka? Nie wpakowałaś jej tam gdzie przez pomyłkę, Jancia?
zawsze ciekawe.
Ojej, jest, jest, jest. No, czas by iść.
No, widzę, że w sam raz zajrzałem.
O, o,
Ostatnia pora, żeby sąsiadeczkę pożegnać.
o, macie go.
Oj, Boże, Boże. Chodźże, Jancia, bo przecież ja...
Pa, panie Borek, wie pan co?
No.
Czytałem coś dobrego dla Leszczyny.
No.
Takie kąpiele.
Kąpiele?
No.
Może ci się Kudowa z Leszczyną pomieszała, nie tak Jabłońska? <laughs> Tam to przecie te kąpiele dawali.
A no dawali, dawali.
Nie. Naprawdę, panie Borek. Kąpiele. Tak tam napisane było.
Nie, kąpiel się.
Robi się z dymu. I to pomaga. Jak ten dym, co się robi, no, jak się pali koło drzewa, ten, ten, no.
No, coś mi tu świece dymne wstawiasz, mein friend.
A, ju, już wiem, już wiem.
<laughs>
Fosfor. Fosfor się spala i, i ten dym, co idzie.
A.
No, Boluś, Boluś, no weź no od Janki tę walizkę.
A.
No.
Dziadku, to, to bywajcie zdrowi.
No, co? No,
Dziadku.
O, mama już ma deszcz w oczach.
no to,
No, no i czego się martwić? No, czy Janka na wojnę nie idzie, mamo?
no to bądź zdrowa.
A której to matce lekko, jak dziecko za próg. Chodź, Jancia.
No, no Jancia, no, no, czekaj, no Jancia.
No dziadku. Co, dziadku?
Siadaj se, siadaj se, o, o tu, tu, tu na walizce przysiądź sobie.
Co też dziadek?
Ty cicho.
A, o tak, o, widzisz? O, usiądź sobie. Jancia, chodź tu, chodź tu, tu, na, na brzeżku.
Ale...
No, siadajcie wszyscy. Borek też siadaj.
Ale, ale na co to, dziadku?
Mamo, niech mamo.
Widzisz, córuś, jak ktoś dom opuszcza, nim próg przestąpi, żeby choć na chwilę na swoim tłumoczku przysiadł, to wtedy, wtedy wróci. Wróci szczęśliwie.
Może harmonię wyciągnąć, żeby nam się weselej zrobiło?
Jak na wojnę się szło, to wesoło grali. <laughs> Pani Jabłońska, no nie ma się czego martwić.
Do widzenia sąsiadowi.
Moje uszanowanie przyszłej pani ekspedientce. Do widzenia.
A, a dziadek nie, nie wychodzi.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Chlapa dziś.
Szczęśliwej drogi na złamanie ręki nogi.
Maczek jak coś powie, to o.
Tak się w wojsku mówiło, jak koledzy szli w ogień.
No, odprowadzę cię, Janka, trochę. <laughs> Lubelska damo, chodź! <laughs>
Do, do, do widzenia!
Do widzenia.
Do, do, do widzenia, do, do widzenia. Do widzenia. Jak żegnają się łzami, to witają kwiatami. Tak, chodzi po wszystkim. Teraz, teraz to tylko stary trzyma się chałupy.
Nie, z tego nic dobrego nie wyjdzie. Nie będzie na wsi nowych chalup, jak wszyscy młodzi odpłyną. Ale na święta zajrzy Janka do jezioran, co?
A zajrzy, zajrzy. A czemu nie miałaby zajrzeć?
Ech, gdyby nie ta ziemia, chalupa, to... Kto wie, sam bym dam dęba do miasta. A Stefan pewno na randce, co?
Na czym to niby co?
Na randce, mówię. Chciałem się z nim na jarmark zmówić.
O, widzę, znowu was ręka świerzbi, żeby grosz puścić.
<laughs> Żeby puścić, trzeba najsamprzód mieć. Żeby kupić coś, trzeba przód sprzedać. Jak to mówią Anglicy. Money gives money.
Aha, tak, pewnie, pewnie.
Chciałbym tę swoją chabetę spuścić. Jak Gomułka do tego namawia, to coś w tym musi być. Może na lepszego zamienię.
Teraz nie sezon na konie. Czasem jest sposób na taniego konia trafić.
Myślałem, że, że znowu na tę swoją leszczynę potrzebujecie.
Mówię wam, Mateuszu, jeszcze spróbujecie moich orzechów.
O, nie tymi zębami. One już nie, nie do orzechów, nie.
Ale wy moglibyście te swoje topole ściąć. Byłyby pieniądze. Tak, tak, poważnie mówię. Rząd teraz ogłasza kontraktację topoli, tak jak świń. O, na papier ona najlepsza.
Na, na papier mówicie. No, no jak rząd popiera, to pewnie i, i Borek poprze. <laughs> O, pewnie Edek. A, to wy. Chodźcie, Boczkowski, wchodźcie, bo, bo ciągnie. O, sami swoi.
Dzień dobry.
Dobra.
No i widzę, żem dobrze trafił.
A dzień dobry, dzień dobry. Choć jak sołtys przychodzi, to nie, nie wiadomo, czy, czy taki on dobry ten dzień.
Po prawdzie to pod zły numer zaszedłem, alem spotkał tego, co go szukałem.
To go tam.
No.
Do ciebie chodziłem, Borek, ale twoja powiedziała, że pewno o Jabłońskich będziesz.
No myślisz może, że kryjówki tu szukałem? No przyszedłem ich ja się pożegnać.
Czy ja mówiłem, że tak myślę?
No co, co dobrego, sołtysie. No, no siadajcie, no.
Chcesz otrzymać nagrodę? Dołącz do społeczności osób wspierających nasz kanał. Wspierający mają dostęp do około dwustu dodatkowych nagrań takich jak słuchowiska na podstawie utworów Hłaski, Hrabala, Bułhakowa, Iwaszkiewicza, Różewicza, Wilda, Mrożka, Tołstoja, słuchowisk Przygody Dobrego Wojaka Szwejka, Anna Karenina, seriali Ręczna Robota, Malinówek, Okno na Świat, Studenci Trzeciego Wieku, słuchowisk na podstawie opowiadań Agaty Christie i wielu innych. Wystarczy wesprzeć nasz kanał kawą. Link znajduje się w opisie tego nagrania. Dziękujemy za wsparcie.
Dziękuję. A bo to może być co dobrego z tym naszym narodem? Chłop to tylko zadowolony na Boże Narodzenie i na Wielkanoc.
I jeszcze jak pod pierzynę włazi. <laughs> Dzisiaj to chodzisz, Boczkowski, jak dzieci do szkoły. Z zeszytem pod pachą. Kwitariusz przychodowy.
Ja no chodzę z tym. Już mi po uszy mam tego wszystkiego. Proś ludzi, napominaj. Jakby to mój interes był, żeby wszyscy podatki zapłacili.
No, zawsze tam ci coś z tego kapnie.
Eee.
Tyle coś z dziurawej strzechy. Za te półtora procent? To więcej butów zedrę.
Do, do nas ktoś przyszedł tu z tą książką?
Nie, z wami jest kwit. O, Jabłońscy. Jest wpisany i czwarty kwartał.
Przecie kwartał jeszcze się nie skończył.
A wszystko.
Widzę, Władek, że masz mnie za głupszego niż jestem. No, tak mówisz, jakbyś nie czytał.
A czegoż to nasz Maciek nie czytał? Dzień dobry, sołtysie.
A, dzień dobry. A puściłem przez wieś kartkę, żeby każdy przeczytał i podał dalej.
No? No.
Było tam, że ogłaszam mieszkańcom, że termin płatności czwartej raty mija z dniem pierwszego listopada. Za każdy miesiąc opóźnienia pięć procent dochodzi. No, a tu masz. Borek Władysław niezapłacony. Borek, chcesz, żeby okrąglutki do ciebie przyjechał?
Cie.
A jaki to tam okrąglutki?
Sekwestrator, dziadku.
Egzekutor!
A, a, egzekutor.
Tak go każą zwać.
Sekwestrator czy egzekutor się ryba. A że czapkę ma jak z okrąglaka, no takie kółeczko, jak, no, jak jakiś święty.
Mm. Mm.
No to poszło za nim okrąglutki. O.
No, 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 tylko do świętych go nie równaj.
A ja nie...
No to...
Dziadek.
No to co taka nie pary z gęby, Maczek? No tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt złotych do zapłacenia. No nie szkoda to procenty płacić. Dziś jest piątego.
Póki okrąglutki przyjdzie, jest jeszcze sporo czasu.
No wiecie przecież, jak z egzekutorem jest. Kwartał się skończy, a w powiecie z planem finansowym kiepsko. To przyjdzie już lada tydzień czapkę przed nim zdejmować.
Ja tam czapki zdejmować nie będę. Widzisz przecież, że choć deszcz, to ja bez czapki. Piszę podanie ulgę i już.
Co już? No co już? W powiecie to myśli, że tylko na podania z jezioran czekają. Tam też są ograniczenia. Różne te limity.
No, wszędzie są limity. I przy stole, i w miłości.
Hmm.
E, e, Edek, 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 no.
Nie.
No.
A ty, Maczek, co? Czyś sam na gospodarce, czy jaki pożar miał, czy jak? No to tak lekko nie pójdzie.
Muszą mi dać ulgę. Za szpital jeszcze zalegam, co to Zosia przez te żmije leżała.
Hmm. Hmm.
A pieniądz to nie kartofel, nie wykopię go. W szpitalu to też mi muszą ulgę przyświadczyć.
Hmm. Ulgę. Każdy chce ulgi. O, macie to. To wszystko podania. A to chory, a to mu cielna krowa padła.
O, to jest.
A plan to co? Sołtys swoją kieszenią ma wykonać?
Wy to się tylko w te papiery patrzycie, ale zajrzyjcie raz w człowieka i w jego ziemię.
Hmm.
Mam te hektary, ale jak mi obliczyli? No, jak?
Jeden hektar i ćwierć trzecia klasa.
Hmm.
Czwartej A zero siedemdziesiąt, piątej coś drugie tyle, a trzeciej hektar i ćwierć.
No ale o czym tu gadać?
O czym? Dlaczego to Janiak nie ma policzone tak wysokiej grupy? A przez wiedzę ze mną. Ho, ja się o to pytam, a wy co?
Co?
No, a wy co?
Co ja?
A wy co na to?
A, a czy to ja ustanawiam?
Czekajcie, no nie ma...
Dzień dobry.
Dobry.
Jest panna Janeczka, znaczy się Janina Jabłońska.
Dobry.
O, to i sołtysa widzę.
Mm.
No proszę.
Nie ma, a, a co? A, a co jest?
A telegram.
Mm.
Co, co takiego?
O.
Te, telegrama?
No tak.
A czy, czy aby ktoś tam...
Zaraz, zaraz, no nie ma strachu. Dajcie, przeczytam, to się dowiemy, co tam.
A co, nie ma jej?
O, pojechała już Janeczka.
Tym, tym P K S-em, co teraz przyszedł, pojechała. Zaraz, zaraz, czekajcie. Zaraz zobaczymy od kogo. Helena Grabowska, Lublin. Wstrzymaj wyjazd, Hela.
Ja? Ja? Jak? Co, co takiego?
Hela pisze, żeby nie przyjeżdżała.
A nie, nie, nie wiesz to, Wiktorku, o co to może chodzić?
Hmm.
No jakby się kto pytał, to anim ja pisał te depesze, anim ją nadawał. Tylko przyniosłem. Że za późno, nie moja w tym wina.
A niech to... No i co teraz robić?